No.
Ja?
Nie. Tak to wygląda, proszę Państwa. Jakieś kaczki. Linia brzegowa. Motorówka. Teraz widzimy na rol, deskorolkach, czy jak to się nazywa? No te narty wodne chyba to się nazywa. O, i samolot leci. Tam jest bardzo ciekawa sytuacja. Czy zmieści się między linami? Podniósł się do góry jednak. No. I zrobi korkociąg albo jakąś śrubę. No, coś będzie rzucał.
Skończyły.
Skończyły się piłki.
Dobra,
Tak. O, jest kaczka. Może nawet dziwaczka.
To tak leci? Nie, no chodź tak, tak.
Proszę bardzo.
Chodź Lesiu.
Maleństwo uciekło.
Ale na kotki. Maleństwo teraz.
Maleństwo. Maleństwo się chowa. No, ale zaraz trafimy i maleństwo. Więc tak to wygląda, proszę Państwa. To jest maleństwo? <laughs> Uciekło.
No.
Maleństwo jest ciężko wykrywalne. No i tak to wygląda.
Tu, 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 tu.
A to jest maleństwo, no. Chowa się. Maleństwo się schowało. No dobra. Myślę, że starczy tych atrakcji na ten rok dwa tysiące dwunasty. Następne za rok.
No.
Za rok. O, maleństwo idzie. Zobaczmy, co robi maleństwo. Maleństwo. Opowiedz, gdzie się znajdujemy. Tak, proszę Państwa, znajdujemy się nad Zalewem
Co to?
Zemborzyckim w Lublinie.
Ej, dobra, dobra.
Nie wiem. No i podziwiamy atrakcje naszego kurortu.
O, co to?
Zalew to zalew. Ma już trzydzieści lat przeszło chyba. No,